Witajcie, moi drodzy, w skończonej już łazience. Mam nadzieję, że śledziliście tutaj etapy poszczególnych prac. Zaraz tak jeszcze Wam przypomnę, o paru rzeczach opowiem, ale co najważniejsze, inwestor jest zadowolony. Mogę się pochwalić lub też jak gdyby dla glazurnika to jest poza oczywiście kasą jakaś tam nagroda, że wchodzi tutaj po prostu pani i mówi: tak tą łazienkę sobie wyobraziłem i to naprawdę jest przyjemne. Ale dobra, kilka słów przypomnienia i po kolei po ścianach postarałem się opowiedzieć, przypomnieć i parę kwestii poruszyć. Także zaczynając, prosta sprawa, malowana ściana. Tu tylko musiałem po prostu przyciąć delikatnie opaskę, bo płytki są nieco wyżej jak panele z tamtej strony, ale to taki szczegół. I teraz zobaczcie ułożenie tych szafek. O właśnie, na temat ułożenia parę słów, bo często tak pod niektórymi filmami: Wacek, dlaczego tak zrobiłeś, powinieneś tak zrobić, mogłeś uciąć od dołu, tak się nie robi, mogłeś uciąć płytkę u góry, tak się nie robi. Moi drodzy, powiedzmy, że w zasadzie nie w większości, tylko wszędzie, jeśli nie ma dokładnego projektu, ja rysuję płytki po ścianach, wołam inwestora lub inwestor jest na miejscu, rysujemy, jak to wygląda, jak wygląda góra i po akceptacji inwestora tak jak robię. Jeśli są cięte płytki od dołu, czy tam całe od dołu, to nie dlatego, że Wacek tak wymyślił, moi drodzy, tylko dlatego, że to było tak uzgodnione z inwestorem i tak jest też robione, tak jak tutaj. Powiedzmy, że tu w zasadzie wszystko było uzgodniane, łącznie z ustawieniem wanny, ale to po kolei. I wracając do tematu ułożenia tych tutaj szafek, moi kochani, sprawa była taka, pamiętacie, tu nic nie było, szafki tu były wniesione. To było rozłożone, od tego oś i zaczęło się od lampy. Lampa była przeniesiona na odpowiednią wysokość i jak gdyby ta lampa wyznaczała oś później, tak jak teraz tego montażu. I do tego było wszystko, moi drodzy, przerabiane. Kontakty, gniazdka, kontakty, włączniki. To było słynny róg, gdzie mój syn tutaj był za karę, bawił się, podłączał.
Zobaczcie, w płytce. Ja to po prostu zostawiam za ścianą, bo tu mam taką możliwość. I teraz jak i z tej, jak i zobaczcie z drugiej strony, to jest symetryczne i na płytce. Mam nadzieję, że to widać, że to ładnie wygląda. Oczywiście w zasadzie z baterią też tak by można było, no to tu troszkę powiedzmy jest większy problem, ale też jakby się uparł do zrobienia. No ale nie przesadzajmy chyba. To jest bardzo proste do zrobienia. Kładziemy, wiercimy, montujemy i tyle. Z lustrami też było troszkę zabawy, bo bardzo ciężkie, pełna stal, lustro, bez tam przygotowania do zawieszenia tego lustra musiałem tam wiercić, rozkręcać, czarować, ale jak widzicie, wszystko jest na swoim miejscu. Umywalki jeszcze muszę ogarnąć, bo widzę, że tu jest brudne. Silikon położony, szafka przyklejona, także ta ściana powiedzmy jest omówiona, zrobiona. Jedźmy dalej. Nawet ta wanna, moi kochani, ona stała w tym miejscu. Była zaznaczona bateria, była zaznaczona wysokość baterii. Wszystko, ja nie mówię tam do milimetra, ale wszystko tu było zaznaczone tak, jak jest zrobione, jak jest wykonane.
Belka tak samo, to mówię, wszystko było przemyślane i tak jest zrobione. Tu elementy, zobaczcie, takie dekoracyjne też po uzgodnieniu, po pomalowaniu laserek i też to zrobiłem. No jadąc dalej, tu już praktycznie misa WC, przycisk też stylowy tam na papier, grzejnik i kabina prysznicowa. Zobaczcie, moi kochani, tak to wygląda w całości. Szczerze powiem, bo pytaliście się tam mnie o tą nazwę tej baterii, powiem wam szczerze, to było w szarym pudełku. Jakaś tutaj właśnie taka, trudno nazwać to instrukcja, taka tylko kartka była po prostu w tym. Jak nie zapomnę, zapytam się inwestora, to mi może powie, gdzie to było kupione lub <clears throat> przepraszam, nazwa tej firmy, bo pytaliście się, tak wygląda w całości, ciekawy design. Też było zapytanie, jak ten róg, zobaczcie, tak wygląda.
Tak go zrobiłem. Po oderwaniu taśmy jakieś delikatne poprawki, ale w całości myślę, że to się ładnie prezentuje. I w zasadzie tyle, no, moi drodzy, tak to wygląda w całości. Wszystko tu mamy zrobione. Jeszcze jakaś żarówka, ale to już takie, mówię, takie małe, małe szczegóły. To tyle, moi kochani. Myślę, że zarys łazienki widzieliście, poszczególne etapy widzieliście. Na temat płytek czy tam czegoś tam w łazience. Oczywiście jednemu się podoba, drugiemu nie, ale tak jak mówiłem, to się ma podobać w zasadzie jednej osobie, czyli inwestorom, a reszta po prostu jest mało ważna lub też nic nieważna, tak? Każdy ma jakieś swoje zdanie, swoją opinię i przede wszystkim szanujmy to. Tyle. W niedługim czasie zaczynam nową inwestycję, całe mieszkanie, także myślę, że jeśli inwestor wyrazi zgodę, to po prostu też jakieś materiały się pojawią, a będzie ciekawie, mam taką nadzieję. To tyle. Trzymajcie się i cześć.